Dzisiaj mamy wspólny odcinek, w którym występuje druga strona tego kanału i moja żona Daria. Chcę wam pokazać nasz sposób. Dobra, <laughs> to nie jest nasz sposób.
<laughs> Zaraz o tym powiemy. Chcemy wam pokazać sposób na wspólne spędzenie wieczoru. Nie umiem tak szybko. Może mi się ręce spociły, nie wiem. No tak, to są lata wprawy. No. <laughs> Nie mogę. I się zapytał, a co ty robisz? No i zamiast podstawki zrobiłam dioramę.
Ten fragment, który możecie pokazać swoim kobitkom, jeśli chcecie namówić je na taki wieczorek. Czy jakaś inna randka mogłaby być lepsza?
Szkoda, że odkryliśmy ten sposób dopiero po 10 latach. Który to już wieczór?
No nie wiem, trzeci albo czwarty. Daria, jak ci się podobało?
Ale to, że będzie fajnie, to wiedziałam, że będzie fajnie.
Koniki wyszły cudownie.
Proszę, zasubskrybujcie mojego męża. On poświęca temu kanałowi tyle czasu. Please.
Z góry dziękuję <laughs> za takie wsparcie, jakie jest moja żona oraz wy.